Dzięki wsparciu pochodzącemu z budżetu samorządu województwa mazowieckiego uczniowie Radomskiego X Liceum Ogólnokształcącego będą mogli liczyć na zajęcia terapeutyczne, rehabilitację ruchową oraz miejsce na wyciszenie dla osób w spektrum autyzmu.
Środki na dofinansowanie działań na rzecz osób z niepełnosprawnościami pochodzą z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, czyli tzw. PFRON-u. W tym roku spośród 24 milionów złotych, które samorząd Mazowsza miał do podziału, ponad 6 milionów 200 tysięcy złotych przeznaczonych zostało na prace budowlane obiektów, które służą rehabilitacji społecznej i zawodowej osób z niepełnosprawnościami.
Rozstrzyganych było bodajże 22 wnioski inwestycyjne, 11 tylko miało szansę finansowania. Udało się jednak sfinansować czy rozstrzygnąć wśród tych 22 również ten wniosek, który dotyczy 10. Liceum Ogólnokształcącego w Radomiu.
Powstanie salka korekcyjna dla właśnie młodzieży z niepełnosprawnościami i która pozwoli, na pewno poszerzy możliwość realizacji tych zadań edukacyjnych, więc kolejna szkoła w Radomiu, która będzie dysponowała nowoczesną salką i przede wszystkim salką, która będzie salką korekcyjną, która będzie skierowana właśnie dla młodzieży z niepełnosprawnością ruchową.
Tak specjalistyczna rozbudowa szkoły to ogromna inwestycja w rozwój młodzieży, która potrzebuje dodatkowego wsparcia.
To będzie duży wkład i duże osiągnięcie dla miasta, żeby to zrealizować. Przypomnę tylko, że jest to 12. już ostatnia nasza umowa, którą podpisujemy w ramach środków, które uzyskaliśmy z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, właśnie na tak zwaną budowlankę, czyli na zadania budowlane, które są skierowane po to, żeby ułatwić właśnie życie, rehabilitację społeczną i tę zawodową, jeżeli chodzi o dorosłych w obiektach, które wymagają dostosowania do tych celów.
Podpisana dziś umowa to początek prac, które potrwają do 2024 roku. Koszt wybudowania nowej sali gimnastycznej dostosowanej do potrzeb uczniów wyniesie około 1 000 000 złotych, z czego ponad połowę w ramach środków z PFRON-u przekazał samorząd województwa.